Dzień dobry, Monika Taranczewska, witam w programie Gość Dnia, a dzisiejszymi gośćmi naszego programu są profesor Politechniki Śląskiej Zygmunt Łukaszczyk, witam serdecznie, oraz senator Wojciech Piecha z PiSu, witam.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu.
Panowie, w dzisiejszej debacie chciałabym poruszyć, bo już dawno nie mówiliśmy o transformacji Śląska i o tym, co wiąże się z transformacją około, około powiedzmy też górniczą. Zacznijmy może od tego, że ta transformacja jest, że tak powiem, nabiera cały czas tempa, a my, czy samorządy, miasta, czy przedsiębiorcy, czy uczelnie szukają alternatyw, jeżeli chodzi o pracę, bo odchodzimy już od tego węgla pomału i teraz no właśnie, transformacja, tutaj zapytam się najpierw pana senatora, ta transformacja na Śląsku, jakim jest już teraz etapie, no jak, jak to wygląda, bo wiemy, że, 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 że finansowo dalej nie mamy tych pieniędzy.
Nie wiem, czy, czy nie mamy tych pieniędzy, bo pani tu tak, tak, tak postawiła taką tezę. Transformacja będzie się odbywała, bo jeszcze jeżeli pamiętamy, to w dwutysięcznym roku wydobywaliśmy około sto dwa miliony ton węgla, w tej chwili już pięćdziesiąt dwa, czyli ten spadek jest wyraźny. Pracuje jeszcze w górnictwie siedemdziesiąt pięć tysięcy ludzi. Mamy podpisany, podpisany układ społeczny, który, który gwarantuje pracę kopalń wydobywających węgiel energetyczny do tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego roku. Te kopalnie mają jeszcze zasoby, ale te zasoby są, co roku są zczerpywane i dlatego no, musimy się z tym problemem zmierzyć. Te kopalnie będą odchodziły, będą zamykane, będą likwidowane. Do dwa tysiące trzydziestego roku bodajże już trzy czy cztery kopalnie, kopalnie zostaną zlikwidowane. I, no i później ten, ten proces będzie się, będzie się toczył.
Bo to się wydaje taka odległa data, ale tak naprawdę ten czas szybko mija. No właśnie, jak teraz przygotować młodych ludzi, którzy zaczynają szukać swojego kierunku, gdzie chcieliby pracować, bo wiemy, że gdzieś tam dalej chcą pracować w górnictwie też, ale też szukają już nowych rozwiązań. No właśnie, jak to wygląda teraz?
Trzeba na to popatrzeć jak zwykle z dwóch stron. Przede wszystkim najpierw trzeba sobie wytłumaczyć, czym jest transformacja. Bo mówimy o transformacji, natomiast nie wszyscy jakby zdają sobie sprawę z samym, samą definicją transformacji. Transformacja to przede wszystkim przekształcenie obszaru społeczno-gospodarczego w lepszy. Jak mamy do czynienia z przekształceniem, zawsze mówimy, że coś gorszego w coś lepszego. I to jest jakby klucz sprawy. I teraz pytanie jest, jeżeli przekształcamy coś gorszego w coś lepszego, to musimy sobie wytyczyć przede wszystkim cele i obszary, w których to będziemy realizować. I to zarówno w sferze gospodarczej, jak i społecznej.
Bo wiemy, że idziemy właśnie, tak jak pan powiedział, w coś lepszego, ale też pewnie grono ludzi powie, że ale to nie jest gorsze, no to jest nasza praca, my pracujemy w górnictwie, czemu mówicie, że to jest coś gorszego w lepszego?
Ja nie powiedziałem, że, że, że górnictwo jest czymś gorszym.
Ja, ja wiem, tylko może my wytłumaczmy to może.
Ja mówiłem co do definicji, że mówimy o przekształceniu zawsze w coś lepszego. Dzisiaj musimy przede wszystkim patrzeć na trendy wyznaczane. My nie jesteśmy jako Polska na bezludnej wyspie. Nie żyjemy, nie żyjemy jako wyspa. Przecież my musimy analizować swoje mikro i makrootoczenie, a w głównej mierze makrootoczenie, czyli to, jakie trendy mamy wyznaczane na przestrzeni europejskiej, w przestrzeni światowej. Dzisiaj świat jest globalną wioską, jak to się określa, studenci Global Village, globalna wioska. Dzisiaj nie jest problemem sięgnąć po technologię w Australii czy po technologię w Stanach Zjednoczonych. To jest często jedno kliknięcie internetowe, ale my musimy umieć implementować, tak, te doświadczenia i te technologie w obszar naszego życia społeczno-gospodarczego, które to będą wyznaczać trendy dla młodych ludzi. Bo nasze pokolenie, panie senatorze, to jest, no, nas się już nie zmieni.
No właśnie chciałam
My już mamy swoje ukształtowane poglądy i tak dalej, e, zawody i tutaj trzeba popatrzeć o ludzi, patrzeć na, przez pryzmat ludzi młodych,
Nie, nie, nie.
młodych, którzy szukają nowych rozwiązań.
przy, patrzeć przez pryzmat e, e, zarówno tych w szkołach podstawowych, średnich i tych rozpoczynających studia. Należy sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego przykładowo e, mamy coraz mniej studentów, bo mamy ich coraz to mniej.
No właśnie chciałam się zapytać tutaj, panie senatorze, no właśnie, bo studenci, którzy już są, którzy idą w tą nową technologię, szukają miejsca pracy, tu też mówimy zdalnie, ale też poza naszą naszym, naszymi granicami. Czy Polska jest gotowa na to, aby tę technologię jeszcze bardziej wprowadzać, żeby zatrzymać tych młodych ludzi u nas?
Młodzi ludzie wiedzą, jak poradzić sobie na rynku pracy, bo to widzę po moich córkach, które, które pracują i które pracowały już na studiach <laughs> nawet. Także ja tu bym się tego nie bał. Czy będą wyjeżdżały, wyjeżdżali? No ci lepiej wykształceni może tak, ale trafią do aglomeracji śląskiej, do, do Krakowa, do, do Wrocławia. No tu w Rybniku, no niestety nie mamy już żadnej filii uczelni, no, aha, za wyjątkiem Uniwersytetu Ekonomicznego, <clears throat> ale taka dobra szkoła inżynierska by nam się tu przydała i inne kierunki. Tych młodych ludzi rocznikowo jest mniej niż te wtedy, kiedy myśmy zaczynali swoją przygodę.
A to z czego to wynika, że oni nie, nie chcą, że tej młodzieży nie ma, że nie, nie idą na studia?
Ale, ale no, rocznikowo jesteśmy, te, te, ten rocznik teraz tych, tych młodych ludzi, którzy, którzy wchodzą teraz na rynek pracy, jest zdecydowanie mniejszy, o prawie o połowę w Nas się rodziło sześćset tysięcy, teraz około czterysta tysięcy. No to widać, że
Czy mówimy o ilości urodzeń, a nie o tym, czy wybierają dane kierunki, czy nie, bo są tacy, którzy zaraz po na przykład maturze nie idą na
No, ja, ja tutaj wejdę,
no, no,
studia.
wejdę w słowo.
no wtedy, wtedy była bardzo mocna konkurencja. No, wtedy, wtedy żeby, żeby na studia, na studia zdać, no to było, było bardzo, bardzo trudno.
Powiedzmy sobie tak, że, że trendy wyzna, wyznacza gospodarka wolnorynkowa.
No, tak, tak.
Kiedyś gospodarka centralnie sterowała, sterowana wyznaczała, ile trzeba mieć par butów, ile trzeba mieć tego, ilu studentów, ile fryzjerek, pielęgniarek.
Studentów i tak dalej. No. Tak, tak.
To było centralnie sterowane. Dzisiaj rynek steruje. I dobrze, że rynek steruje, bo na rynku mamy konkurencję. Konkurencję, czyli współzawodnictwo o lepsze miejsce pracy, o lepsze wykształcenie, o lepszy, o lepszy zarobek, tak?
Mm. O lepszą płacę. Tak.
I to jest, to jest, ale tym młodym ludziom, jeszcze raz powtarzam, trzeba stworzyć warunki.
Każdy szuka lepszej opcji dla siebie.
Nie wszyscy, panie senatorze, mają taką samą szansę startu jak pana córki, czy moja córka, czy naszych przyjaciół.
Oczywiście. Oczywiście, oczywiście, jasne.
I trzeba tym, którzy nie mają tego startu takiego dobrego, tak? Czy nie mają tego handicapu, trzeba stworzyć warunki ku temu i zachęcić w tych, w tych kierunkach.
I zachęcić, żeby chcieli się uczyć.
Dzisiaj mówimy o tym, że dzisiaj mamy dostosować kierunki kształcenia do rynku, do wymagań rynku. Natomiast ten rynek jest fleksybelny, on jest bez przerwy plastyczny, on się zmienia. W związku z tym szkoły wyższe muszą też być elastyczne i my jako Politechnika Śląska chcemy w Rybniku jako filia utworzyć kierunki w zakresie logistyki miast i regionów. Dzisiaj to głównym pracodawcą tak de facto są gminy w, w, tutaj w tym regionie.
Ale teraz tak pytam technicznie, czy znaleźliby się tacy, którzy chcieliby iść w ten kierunek?
Tak, dzisiaj logistyka, automatyka, informatyka, to są kierunki oblegane na Politechnice Śląskiej z punktu widzenia możliwości znalezienia miejsca pracy.
Mhm. A w takim razie proszę powiedzieć, bo mówimy o pomocy różnych, czy są gdzieś brane pod uwagę pomocy właśnie takie, żeby jakoś pomóc tym studentom zacząć swoją przygodę, edukację właśnie na studiach w jakichś takich kierunkach, czy byłoby to brane pod uwagę?
No nie wiem, czy to by było brane pod uwagę, bo jesteśmy, jesteśmy państwem dosyć zasobnym już w tej chwili. I młodzi ludzie i rodzice mają takie zasoby pieniężne, żeby pozwolić sobie na, na konkurencję na rynku pracy.
Bo studia wiemy, że są drogie, żeby, żeby opłacić, więc nie, nie wszystkich stać na to.
No oczy, o, oczywiście, ale, ale, ale są też studia bezpłatne jeszcze. Mamy w Polsce studia bezpłatne, a te płatne, no to, to jest tylko uzupełnienie tego, co mamy.
I Bo to, to jest chyba kolejny, bo to jest, tak przerwę, to jest chyba kolejny problem. Studia są bardzo drogie, ludzie chcą się kształcić, ale czasami nie mają właśnie tej gotówki do, w tym, tym celu, a te kierunki, które są darmowe, może nie wszystkich interesują.
Wie pani co, należy, należy tak, ale, ale nie, nie mówmy teoretycznie, mówmy praktycznie, jak sytuacja dzisiaj wygląda.
Mm.
Dzisiaj analiza, którą przeprowadziliśmy, szkoły wyższe przeprowadziły i te publiczne, w głównej mierze mówmy o publicznych, szkoły, szkoły prywatne z całym szacunkiem
Bo publicznie, no.
No mają większe
do nich, do
Ale
zasoby.
nich ale, ale uzupełniają, ale, ale w, w głównej mierze to jest kwestia możliwości finansowych, tak?
uzupełniają to, tak? No i bardzo dobrze, że są. Mm, mm, mm.
A szkoły publiczne są dzisiaj tym tym, tym fundamentem.
Tym pierwszym takim, gdzie, gdzie młodzi trafiają.
I dzisiaj należy sobie zadać pytanie, dlaczego mamy tak znaczący ubytek studentów na studiach drugiego stopnia, czyli magisterskich.
No, no właśnie, tak, tak.
Oni kończą licencjaty, zdobywają licencjata, zdobywają po pierwszym stopniu tytuł inżyniera, ale w sensie kontynuacji na drugim stopniu już jest coraz to gorzej.
Nie chcą kontynuować.
Trzeba się zastanowić, dlaczego. Ja podam, może nie jest to recepta złota, ale, ale często jest tak, bo pytam tych studentów.
No właśnie, mamy jakieś wnioski już z tego?
Mam zajęcia z ostatnim rokiem seminaryjne, z zarządzania strategicznego, firmami i tak dalej. Zadaję im pytanie. No i mówią, tak, no wszyscy pozostali już pędzą, już mają zawód, już mają praktykę, już mają praktykę w firmach, tak? I oni pędzą, i oni dzisiaj więcej takiej praktycznej nauki zawodów dostaną w firmie konkretnej.
Dostaną w pracy. Mhm.
Stąd Politechnika sprzyja studiom dualnym, czyli takim, gdzie jedna, jedna część zajęć teoretycznych odbywa się na Politechnice, a druga już w konkretnych firmach technologicznych. Dzisiaj po, popatrzmy, nie uciekniemy od cyfryzacji, nie uciekniemy od um, artificial intelligence, czyli tej um, naszej <laughs> inteligencji cyfrowej,
No sztuczna
Sztuczna,
sztucznej
inteligencja też, tak,
która może nas wszystkich
inteligencji, tak?
tak, będzie, na, będzie
za chwilę
Nie,
nas wspierała,
wygryźć.
nie uciekniemy od technologii wodorowych, od alternatywnych źródeł.
nie?
To są kierunki i obszary, w których trzeba maksymalnie pchać najzdolniejszą młodzież.
No właśnie, i tu wracam do tego tematu, że mówimy o transformacji Śląska i te kierunki, które tutaj się pojawią, one też wpłyną na to, jak nasz kraj się zmieni w trakcie właśnie tej transformacji. Tego, w jakim kierunku, odchodząc od górnictwa, zastąpimy innym zawodem. No właśnie, panowie, jaki teraz najbardziej e, będzie taki e, oblegany kierunek czy zawód po odejściu właśnie z górnictwa? No, tutaj proszę pana senatora.
No, no ja nie jestem, ja nie jestem wykładowcą, ja sprawy związane z, z
Ale chodzi nam o gospodarkę i o przemysł tu na Śląsku.
ale tak, tak, no, no będziemy musieli uciekać w te, w te nowe technologie, w te nowe, w te nowe obszary gospodarcze, bo to, tego nie unikniemy. Taki jest trend światowy, taki jest trend europejski. Miejmy nadzieję, że nam się to uda, tylko potrzebujemy troszeczkę czasu, żeby to zmienić. W Polsce mamy, mamy już w tej chwili, w tej chwili firmy, które sobie z tym poradzą. To są nie tylko firmy zagraniczne, ale też i w, w polskie, które będą rozwijały te nowe technologie i te nowe, nowe, nowy przemysł będzie, będzie tu wchodził.
Czyli jaki będzie Śląsk po tym czterdziestym dziewiątym roku?
Poradzimy sobie, tak. Będzie, będzie, będzie normalny, taki jak był, bo Pamiętamy, pamiętamy transformację z roku dziewięćdziesiątego siódmego.
I będzie
No, w górnictwie pracowało prawie, w dziewięćdziesiątym roku pracowało czterysta trzydzieści tysięcy ludzi, w tej chwili siedemdziesiąt pięć.
Tak, tak.
Coś się zmieniło? No nie, no.
Tylko że, tylko że panie senatorze, czas się skraca.
Czas się skraca, no zdecydowanie, no.
czterdzieści dziewięć to jest za dwadzieścia tam sześć, sześć lat.
No, no tam, ale tam też żeśmy mieli bardzo mały, mały, małą perspektywę.
A dzisiaj taka perspektywa to jest zbyt daleka perspektywa. Dzisiaj trzeba patrzeć przez perspektywę tu i teraz.
na tu i teraz.
To jest rok dwa tysiące trzydziesty, dwa tysiące trzydziesty piąty.
Mm.
Mhm. I my musimy, młodzież tak daleko pod kątem zawodowym nie, nie patrzy. Dzisiaj patrzy pod kątem tego dostępności do informacji globalnych i poprzez to dzisiaj tak, mamy tak, automotive na Śląsku rozwinięty i wchłania. Informatyka, firmy informatyczne wchłaniają. Gospodarka o obiegu zamkniętym, istotna gospodarka o obiegu zamkniętym, efektywność energetyczna, alternatywne źródła
Tak, tak, tak.
Źródła energii.
energii, nośniki energii, jakim jest gospodarka wodorowa, wodór.
Mhm.
Dzisiaj to zacytuję słowa prezydenta Rybnika, zresztą świetny pomysł, przekształcenie Rybnickiego Okręgu Węglowego, dalej R O F, ale Rybnicki Okręg Wodorowy.
Na wodorowy.
To tutaj od pierwszego lipca rozpocznie się rewolucja wodorowa w Polsce na obszarze gminy, czyli cały obszar komunikacji. Dzisiaj dostępność, łatwa dostępność w, w, w informatyce do komputera, danych komputerowych wymaga ochrony tych danych, czyli cała ochrona cyberbe-, cyberbezpieczeństwa.
Bezpieczeństwa, tak, gdzie...
Tu ma nowy kierunek, nowy trend rozwoju, czyli te kierunki się tworzą automatycznie, tak, pod kątem właśnie rozwoju tych kierunków gospodarczych, kierunków przemysłowych. I te trendy wyznaczają przedsiębiorcy. I im chwała.
No i tu zapytam właśnie o przedsiębiorców, bo patrząc na przykład na Katowice, które mocno się rozwinęły, to tam jest dużo też przedsiębiorców, którzy oferują tą pracę alternatywną do, e, mówmy dalej o tym górnictwie.
Ja nie chcę być złym prorokiem, panie senatorze, ale w najgorszej sytuacji pod kątem tych przekształceń będzie subregion zachodni.
Tak, tak.
Bo ten, ta, ta umowa społeczna, o której pan hmm. wspomniał, to jest rok czterdziesty dziewiąty, ale jak analizowałem tą umowę, to wszystkie kopalnie to są kopalnie subregionu zachodniego. Ten metropolia już dawno zapomni o górnictwie, tak?
Mm.
Dawno zapomni, a tu dalej będziemy mieć trochę też tą siermiężność. W związku z tym my równolegle musimy patrzeć, jak już dzisiaj to zastępować.
Dobrze, ja bym nie powiedział, że to jest siermiężność, bo nasze kopalnie są bardzo dobrze wyposażone w różne urządzenia już na, na światowym poziomie.
No właśnie, panie senatorze.
My mamy troszeczkę więcej czasu, bym tak powiedział, bo do czterdziestego dziewiątego roku, żeby się jakoś tam spokojnie przekształcać. No a tam te miejsca pracy w górnictwie będą musiały być szybciej za, zastępowane.
Tylko że ja to mówiłem, że, że w tamtym obszarze, tamtym obszarze szybciej się to dzieje i powstaną nowe technologie współczesne, światowe.
No mamy, mamy cztery kopalnie. Już się to dzieje. Tak, to się zadzieje. Tak, tak.
Ja o tym mówiłem.
A dlaczego nie?
Tak, tak.
A tu, tu troszeczkę będziemy mieli więcej czasu na to, żeby się przekształcić, ale, ale
Tylko że, pie, że pieniędzy nie będzie. Każda transformacja wymaga ogromnych nakładów finansowych.
oczywiście, no jasne, no ale, ale
I ja nie wiem, czy ta perspektywa unijna, finansowa nie będzie ostatnią perspektywą. Nie chciałbym złym, być złym prorokiem. W związku z tym pytanie, z czego po tym czasie? Te, te gminy, te obszary dzisiaj sięgają po ogromne pieniądze, inwestując je w zupełnie inny obszar i my to w subregionie zachodnim musimy wszyscy wspólnie zrobić.
dobrze, ale pan mówi, że tu już ostatnia perspektywa finansowa, no ale państwo też się rozwija, my się rozwijamy, mamy ten, ten handicap i, i mamy, idziemy do przodu, zwiększamy budżet centralny i z tego, z tego budżetu centralnego będziemy potem musieli korzystać, tak?
No właśnie, ja bym chciała, żeby pan senator dokończył swoją myśl.
Bo te, te pieniądze, które w tej chwili wpływają z Unii Europejskiej, pozwalają nam na rozpędzić gospodarkę, tak? No i ta gospodarka, musimy to potem podtrzymać sami już, bo będziemy już jakby płatnikiem prawie że netto za jakiś tam dziesięć lat, tak? No, no będziemy musieli z tym się zmierzyć i będziemy musieli tak przekształcić naszą gospodarkę, żeby była konkurencyjna.
No właśnie, tylko na razie jeszcze...
Ale, ale jesteśmy konkurencyjni, bo mamy bardzo niskie bezrobocie, mamy wykwalifikowanych ludzi. Jeszcze nam się chce, jako Polakom nam się chce doganiać. Bo łatwiej jest doganiać, niż, niż próbować zachować jakiś status quo.
Tylko znowu pojawia się, tak, doganiać, ale pojawia się też y, y, informacja, jeżeli chodzi o pozyskiwanie tych środków i tu dalej te środki właśnie, które są potrzebne do transformacji, są blokowane. Panie senatorze, no właśnie, kiedy, kiedyś, kiedyś się jakoś ta sytuacja odwróci w, w dobrą stronę.
No myślę, że, myślę, że się to odwróci. No, mamy perspektywę wyborów. No zobaczymy, jak, jak, to, jak to będzie, jak to w, w październiku będziemy się pozycjonowali na scenie politycznej. Te pieniądze do nas trafią, no bo one tam się gdzieś są zapisane, one nie przepadły, one nie zostały, nie zostały w jakiś tam sposób zablokowane już na amen.
Natomiast trzeba, trzeba dodać, nie byłbym sobą, gdybym nie dodał, ale ca, cały czas teoria, a, teoria, praktyka,
To tak już na koniec naszego, naszego spotkania.
No tak, tak.
teoria, praktyka. A praktyka jest następująca. Samorządy dzisiaj nie mają pieniędzy. Nie mają pieniędzy. Nie mają pieniędzy z punktu widzenia, po pierwsze, tak, wzrostu zakresu obowiązków cedowanych przez administrację państwową na samorządy, większe zaangażowanie środków samorządowych w edukację, i bardzo dobrze, w edukację, w oświatę, w pomoc społeczną i tak dalej, ale tym samym mają mniej na inwestowanie.
Dlatego samorządy chcą też pozyskać nowych przedsiębiorców właśnie na tereny nasze tutaj pogórnicze, żeby z zupełnie innych e, właśnie przedsiębiorców przyciągnąć i zaoferować pracę.
No tak, tak, no to, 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 to jest,
E, I tutaj
to jest klucz do sukcesu tych samorządów. Jeżeli nie przyciągną tu nowych, te, nowych nowych firm takich innowacyjnych, no to będzie kłopot. To będzie kłopot. No Rybnik jest monokulturą jeszcze górniczą. dziesięć tysięcy czy jedenaście tysięcy, jedenaście tysięcy mieszkańców pracuje w górnictwie jeszcze.
Mówimy o Rybniku, ale jeszcze jest więcej tych miast, które z tym się borykają. Tylko Rybnik jeszcze jest większy, ale już mówimy o takich mniejszych gminach, którym będzie ciężej też chyba przyciągnąć nowych przedsiębiorców.
Ale moim zdaniem nie będzie tak źle.
To, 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 to z, tym, z tymi wpływami z górnictwa to bym nie przesadzał, bo najlepszym przykładem tego jest gmina Jastrzębie, gdzie w budżecie z tytułu opłat eksploatacyjnej i podatku od nieruchomości to jest zaledwie mały procent, a mówi się, że Jastrzębie jest gminą górniczą.
Oczywiście, no, no jasne.
Także to nie jest dokładnie tak, że, że, że
Ale, a, ale średnia płaca w Jastrzębiu jest zdecydowanie wyższa niż w Rybniku na przykład.
ale, ale gminy z tego
I to jest kolejny,
Tak?
tytułu nie mają nic więcej w
i to jest kolejny
No, ale,
swoim
temat, który
ale, no
budżecie.
moglibyśmy poruszyć.
dobrze.
Nie mają nic więcej.
<laughs>
Ja mówię, ja mówię o tym, że za, dodaje się zadań, a zabiera się środki finansowe dla samorządów. A wskazuje się, że to samorząd ma robić. Ja stoję w obronie tych samorządów, że za zadaniem muszą iść pieniądze.
Ale, ale, w tej, ale w tej chwili też, też pieniądze się pojawiły z Polskiego Ładu.
Ale pieniądze, jak tu pan senator powiedział,
No, Rybnik otrzymał sto sześćdziesiąt pięć milionów na dokończenie drogi przy racibórz.
O dwieście, a dwieście siedemdziesiąt kosztuje.
Gdyby, ale to oczywiście, że tak, no ale no, miasto się musi, musi się też do, dołożyć do tego.
panowie, bo, bo schodzimy na temat, schodzimy na temat taki już bardziej polityczny i,
Dobrze.
Nie polityczny, czysto
i, i mówimy, a tak, tak mówimy o
Nie,
gospodarczy.
czysto gospodarczy,
czysto gospodarczy.
Da, da, daleko, od, daleko od
tak?
Dobrze.
polityki warszawskiej. My mówimy tu i teraz, bo jesteśmy mieszkańcami tego subregionu i
Panowie, ja...
Tak, tak.
nam zależy na tym, aby nasze dzieci, nasze wnuki, e, e, panie dzieci, wnuki i tak dalej, mieszkały i pracowały tu, a nie wyjeżdżały.
Ale podsumowując to, panom i panu, i panu senatorowi na tym samym zależy, aby Śląsk się rozwijał, aby młodzi chcieli pracować, chcieli się uczyć, chcieli
Oczywiście.
I chcieli tu pozostać.
studiować i chcieli tu pozostać.
Tak.
I tym akcentem zakończymy naszą dzisiejszą debatę. Bardzo panom dziękuję za rozmowę. Naszym widzom również bardzo dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.